Witaj. Na tym nagraniu powiem o moim kursie online, który zatytułowałem Przyjmując siebie, czyli od surowych wymagań do łagodności dla siebie. Powiem, dla kogo stworzyłem ten kurs, jaki to proces i co zawiera sam kurs. Niczym zaczniemy, przedstawię się, nazywam się Grzegorz Byczek, jestem psychoterapeutą i oprócz terapii indywidualnej prowadzę warsztaty grupowe na sali oraz właśnie kursy online. Zaczynajmy. Jeśli jesteś osobą, która czuje dużo napięcia, dużo takiego wewnętrznego ciśnienia na to, że musi zrobić rzeczy super, że jak coś nie wychodzi, to masz dużo do siebie pretensji. Jeżeli masz jakieś zadanie, to czujesz ciśnienie, żeby zrobić to jak najlepiej, jak najszybciej. A jak coś się już uda zrobić, ciężko ci się cieszyć tym, co jest, tylko po prostu kolejne rzeczy, kolejne rzeczy, po prostu biegasz od jednej rzeczy do drugiej, od jednej do drugiej. To ten kurs jest dla ciebie. Jeżeli dodatkowo jesteś świadomy, świadoma tego, że część z tego ciśnienia, część z tego napięcia wynika z twoich wzorców, no to tu już jesteśmy bliżej realnej pracy nad tym. Czyli jest to kurs dla osób, które chciałyby dla siebie trochę więcej luzu, nauczyć się więcej łagodności dla siebie, mieć więcej czułości, wyrozumiałości, nie takiej pobłażliwości i prokrastynacji, ale być aktywnym, a zarazem być dobrym dla siebie, być takim wyrozumiałym i zejść z tego ciśnienia, wymagań, obwiniania się, presji na więcej, szybciej, lepiej. Jeżeli jesteś taką osobą, to ten kurs jest dla Ciebie. Proces kursu przebiega na różnych płaszczyznach, na różnych polach. Z jednej strony pracujemy nad swoją świadomością, jak ten wzorzec u mnie przebiega, skąd, jaka jest historia tego wzorca, skąd, dlaczego u mnie właśnie takie ciśnienie, skąd to przyszło do mnie, jak to się we mnie stało, że stałam się taka surowa dla siebie, taka wymagająca. Za tą historią będą stały emocje, będą stały pewne też przekonania, więc z jednej strony będziemy pracować nad tą świadomością, Świadomością, która dalej nas będzie pchała do tego, żeby widzieć też swoją odpowiedzialność w tym i próbować powoli wychodzić, jak byłoby zmieniać to, czyli jakby do takiego przyjmowania siebie, przyjmowania siebie w nieidealnościach, przyjmowania siebie w surowościach i pracy z tym wzorcem. To będzie taka praca mentalna, do tego będziemy mieć wykłady, będziemy też mieć zestawy pytań pogłębiających, żebyście mogli siebie lepiej rozumieć i coraz lepiej widzieć ten swój wzorzec po to, żeby go coraz powoli w ramach tego kursu też zmieniać, osłabiać. Z drugiej strony będziemy mieć elementy praktyki przez ciało, czyli z jednej strony od takiego, jak traktuję siebie, swoje ciało, czyli jakby takiej delikatności, łagodności, czułości dla siebie, co dla wielu osób wcale nie jest takie łatwe i oczywiste, ale z drugiej strony też będziemy mieć tam elementy takiego ożywiania ciała, kontaktowania się ze swoimi emocjami, kontaktowania się z uczuciami, które być może są zakopane, do których nie pozwalamy sobie dojść, a które łączą się z naszym wzorcem, z naszymi schematami postępowania i tutaj będziemy z nimi pracować w tych praktykach, żeby rozluźniać się w tych wzorcach, też pracując ze swoim ciałem razem też poprzez swoje uczucia i emocje. Czyli to będzie taki dwutorowy proces. Kurs zawiera właśnie 6 takich wykładów dotykających różnej tematyki wokół właśnie tego aspektu konglomeratu od surowości, żeby przechodzić w kierunku łagodności, wyrozumiałości, czułości dla siebie. Będzie 6 około godzinnych wykładów. Do tego będzie 6 zestawów pytań pogłębiających, żebyście to, co ja będę mówił na wykładzie, mogli do siebie reflektować, do siebie odnosić. Te pytania będą Was zagnieżdżać w proces, będą pomagać przyglądać się, a jak to jest u mnie? Czy to mnie dotyczy? A jak mnie to dotyczy? Jak to było u mnie w przeszłości? Jak to jest teraz w relacjach różnych ze sobą samym, ze sobą samą i z innymi ludźmi. Czyli będziemy pogłębiać tutaj właśnie świadomość. Dodatkowo będzie 6 praktyk przez ciało, w których właśnie będziemy doświadczać, żeby to była też nasza doświadczeniowa zmiana, żebyśmy mogli do tego wychodzić i też doświadczać poszukiwania tej zmiany w praktyce przez ciało. Ciało to my.
Ciało się też przeżywa, ciało się spina, w tym wzorcu ciało jest ważne, żeby móc je rozluźniać, ale też zauważać. I kontakt z ciałem i relacja z ciałem będzie też mówić nam o sile tego wzorca. Jeżeli słuchając tego jakoś czujesz, że to jest o tobie, że właśnie masz w sobie dużo tego ciśnienia, tego naporu, wymagań, surowości, napięć, żeby wszystko robić jak najlepiej, że masz tych rzeczy dużo, nie potrafisz też jakoś poradzić sobie z tym naporem, biorąc wszystko w jakimś sensie na siebie, obwiniając się, będąc surową, surowym dla siebie, takim, można powiedzieć, mocniej wrogim. Ale wiesz, że to jest związane z tobą, bo jeżeli osadzamy to wszystko na zewnątrz, w tych ludziach złych w tym świecie, to tak naprawdę nie ma z czym pracować, tylko może pracować, jak zmienić ten świat. No, co to może być wielką misją, ale jakby nie można pracować ze sobą, bo to jest wszystko na zewnątrz. Więc jeżeli widzisz to w sobie, że to są jakieś twoje tendencje, to gorąco zachęcam cię do wejścia w ten kurs. Link do tego kursu znajdziesz w opisie. Zapraszam.